Witajcie, w moim poradniku przedstawię Wam, w jaki sposób możemy zainstalować modyfikacje do gry Minecraft, które poprawią klimat oraz wygląd graficzny naszej gry. W tym celu ściągnę podstawowe mody. Jak widzicie, ja już je ściągnąłem, ale linki będą w opisie do filmiku.
Pliki, które ściągnąłem, to AudioMod, Creatures Mod, Wild Grass, McPatcher, ModLoader, MrMMods oraz HD Texture Overhaul.
Rozpoczynam instalację. Start.
Włączamy program, wpisujemy app data, uruchamiamy folder zawarty
Naszej nazwy profilu. Wchodzimy w roaming, następnie Minecraft, bin i
otwieramy Minecraft jar. 7-zipem lub WinRarem otwórz archiwum. Minimalizuję sobie.
Rozpoczniemy instalację modyfikacji naszego texture packa.
W tym celu uruchamiamy McPatchera. Zaznaczamy Texture Pack, Browse i zaznaczamy naszą paczkę HD Texture Overhaul.
W ten sposób. Title size powinno nam się zmienić na 64 na 64.
Tutaj w options powinno być zaznaczone wszystko. Następnie naciskamy Patch. Czekamy chwilę do momentu, aż nam się spaczuje gra. Oj, zapomniałem, że najpierw trzeba wyłączyć. To jeszcze raz. Jak widzicie, success. Nasza paczka była zainstalowana. Teraz zainstalujemy MrMMods. W tym celu wypakujemy całość na pulpit. Jak widać, mamy trzy pliki, z czego README możemy już usunąć. Podobnie robimy z Audio Modem, ModLoaderem oraz Wild Grass Modem.
7 zip wypakuj pliki na pulpit.
Jak widać, pojawiło nam się sporo plików. Plik Terian usuwamy. Tak. Teraz wchodzimy do naszego Minecrafta. McPatchera kopiujemy i wklejamy do folderu Minecraft. W ten sposób. Jak widać, mamy już, zalamy go. Pojawia nam się patcher. Mamy cztery opcje do wyboru. Lepsze światła, lepsza trawa, czat i minimapa w grze. Sam korzystam z dwóch, dlatego te dwa zainstaluję. Zaznaczamy wybrane przez siebie opcje i naciskamy patch. Mamy chwilę.
I mod jest zainstalowany. Wyłączamy McPatchera. Wchodzimy do folderu bin, Minecraft jar. Otwórz archiwum.
I wszystkie pliki, które wypakowaliśmy, zaznaczamy i przenosimy do naszego archiwum. Zaznaczamy tak.
Jak widzicie, wszystko już się tu wgrało. To możemy usunąć.
Teraz instalujemy Creatures Moda. Wypakujemy całość na pulpit. Okay.
Jak widzicie, mamy 4 pliki.
README możecie usunąć. Wchodzimy do naszego folderu Minecrafta i zaczynamy od folderu Folders to add to Resources. Otwieramy folder Resources i zawartość kopiujemy do otwartego folderu. Zamykamy, cofamy, przenosimy do kosza. Następnie tworzymy nowy folder w folderze Minecrafta o nazwie po prostu folder.
Otwieramy go i wrzucamy tutaj, jak widzicie, już wcześniej to zrobiłem, nasz plik
Mo Creatures w ten sposób. Został nam ostatni folder files to inject to minecraft.jar. Otwieramy go, pojawią nam się pliki.
Wchodzimy do Minecraft jar.
Otwieramy go za pomocą 7zipa lub WinRara. No i Ctrl A lub po prostu ręcznie całość. I przenosimy naszego archiwum.
No i gotowe. Wszystkie modyfikacje, jak widzicie.
No i odpalacie grę i cieszycie się nowo zainstalowanymi modami. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Subskrybujcie mnie. Dziękuję, pozdrawiam. Na razie.